aby stały się dla nas ciałem ludziom naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, który dobrowolnie wydał się na lękę, wziął i dzięki tobie składając, łamał i rozmawiał swoim uczniom, mówiąc, wierzcie i jest z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie powietrze, że kieł i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc, Wierzcie i pijcie z Niego wszyscy. To jest bowiem Pieni krwi nowego i wiecznego przymierza, która zaraz i za wielu będzie w na opuszczenie, że poczyni się na moją panią.